Za nami festiwal wyprzedzania i chaosu w Holandii, przed nami świątynia szybkości, czyli Monza. Formuła jeden nie zwalnia tempa, więc musimy za nią nadążyć. Mikołaj Sokół, zapraszam na kolejne spotkanie pod szyldem Sokolim Okiem. Podsumujemy sobie krótko wydarzenia z toru Zandvoort, no i oczywiście zapowiemy kolejną rundę Mistrzostw Świata na włoskiej Monzy, gdzie Max Verstappen ma szansę poprawić wreszcie ten rekord Sebastiana Vettela sprzed dekady. Dziewięć wygranych wyścigów z rzędu, wyrównał to osiągnięcie oczywiście przed własną publicznością w Holandii. Bardzo trudna ta droga do zwycięstwa w zmiennych warunkach chaotycznych, trzeba było podejmować mnóstwo trafnych decyzji. Pomógł oczywiście też zespół strategicznie, o tym za chwilkę. A na Monzy oczywiście jest szansa, żeby to dziesiąte zwycięstwo z rzędu odnieść i wygumkować to osiągnięcie Sebastiana Vettela także w barwach Red Bulla z sezonu dwa tysiące trzynastego. Wszystkie narzędzia niezbędne Max Verstappen ma, jak powiedział na konferencji po wyścigu, po wygraniu Grand Prix Holandii, wyścig w Baku, wygrany przez Sergio Pereza, był przełomem, jeśli chodzi o wykorzystanie tegorocznego samochodu Red Bulla. Max mówił, że próbując gonić, bawił się z różnymi narzędziami na pokładzie, to co ma kierowca do dyspozycji w kokpicie. Głównie, tak podejrzewałem, bo oczywiście szczegółów nie zdradził, takie rzeczy jak ustawienia dyferencjału i balansu hamulców, w mniejszym stopniu oczywiście obsługa jednostki napędowej, bo tutaj całe mapowanie hybrydy jest oczywiście otwarte. Można to w dalszym ciągu regulować, ten zakaz mapowania jednakowe mapy, to dotyczy oczywiście silnika spalinowego i turbosprężarki, cała praca hybrydowa, tym oczywiście można, można się bawić, ale to jest w dużej mierze narzucane, instruowane przez zespół, przez inżyniera. To, co kierowca ma do dyspozycji, to właśnie głównie dyferencjały i hamulce. Mówił też Max, że w pewnym momencie dość mocno przeciążył opony, ale pomyślał sobie, a to się może przydać w kolejnych wyścigach, to, czego, to co tam odkrył, to czego się nauczył, przydaje się to jego zdaniem na każdym torze, także to musi być coś bardzo wszechstronnego, typowego dla charakterystyki prowadzenia tegorocznego Red Bulla. A z tym, jak wiemy, akurat Sergio Perez no, ma w tym roku trochę kłopotów, wygrywał rzecz jasna na początku sezonu, ale później nieco się pogubił. Oczywiście ścieżka rozwojowa samochodu, tutaj to mogło, mogło się do tego przyczynić, także te jego ambicje, żeby z Maxem Verstappenem o tytuł Mistrza Świata powalczyć, to też na pewno nie pomogło. No i takie generalne jakby wyczucie i odnajdywanie rzeczy w samochodzie, coś, w czym Max jest świetny, tak jak każdy arcymistrz kierownicy. Myślę, że gdybyśmy pogadali z Lewisem Hamiltonem czy Fernando Alonso, to też takie momenty w niektórych samochodach ze swojej kariery odkrywali. No, problem w tym, że w przypadku Maxa to sprawiło, że stał się praktycznie niepokonany w tym sezonie, bo Sergio Perez szans na wygrywanie z nim generalnie nie ma, może właśnie jakieś pojedyncze, ale w tym momencie Max jest już tak rozpędzony, a Sergio w zasadzie już nie ma się o co bić, że no, trudno tutaj się wspiąć na jakieś wyżyny możliwości. Mówiąc o tych rekordach, nie wiem, czy zwróciliście uwagę podczas transmisji, my to tam skomentowaliśmy krótko na antenie Viaplay pojawia się taka informacja, taka beleczka na dole ekranu, kiedy Max wygrał wyścig, że to jest zrównanie się z rekordami Sebastiana Vettela, dziewięć wygranych z rzędu, i Alberto Ascariego, czyli drugiego w historii mistrza świata, który w barwach Ferrari, trzeciego, pięćdziesiąty drugi, trzeci, najpierw Farina, później Fangio jako trzeci Ascari, pięćdziesiąty drugi, pięćdziesiąty trzeci rok w barwach ekipy Ferrari włoski kierowca Mistrzostwo Świata zdobywał, co ciekawe, w ramach przepisów Formuły dwa, bo wtedy Alfa Romeo się wycofała z Formuły jeden, było bardzo mało samochodów, które spełniały ówczesne przepisy, czyli cztery i pół litra silnik wolnossący albo półtora litra z doładowaniem. Nowa formuła dwa i pół litra miała wchodzić od pięćdziesiątego czwartego roku, więc tak okres przejściowy, zapchano to, w cudzysłowie brzydko mówiąc, samochodami Formuły dwa, zawody rangi Mistrzostw Świata i tam bezkonkurencyjnie okazało się Ferrari, wygrywając prawie wszystkie rundy. Nie wygrywali oczywiście Indianapolis pięćset, bo ten wyścig był wtedy także rundą Mistrzostw Świata. Nikt poważny z Europy tam nie startował. Oczywiście były próby, bo Fangio między innymi też próbował, ale było to oczywiście z góry skazane na porażkę. Samochody zupełnie inne, jeśli chodzi o przepisy techniczne. Amerykanie też jakby nawet pewnie nie wiedzieli w ogóle, że gdzieś tam punktują w jakichś tam mistrzostwach świata, więc to był taki ewenement i gdyby nie liczyć, nie brać pod uwagę właśnie tych wyścigów na Indianapolis, to wtedy Alberto Ascari miałby dziewięć wygranych wyścigów z rzędu, a ekipa Ferrari czternaście wygranych. Dopiero w ostatnim wyścigu tej ery F dwa wygrał Juan Manuel Fangio w samochodzie Maserati. Wcześniej opuścił bardzo wiele wyścigów z powodu kontuzji, także Ascari, ekipa Ferrari mieli to bardzo ułatwione zadanie. Oczywiście pewnie wiecie, że jestem ogromnym miłośnikiem historii motorsportu, więc takie różne niuanse, no, zwracam na nie uwagę po prostu. I okej, no to był oczywiście ewenement, tak jak sprinty teraz właściwie też nie są liczone jako zwycięstwa, podia, okrążenia na prowadzeniu, cokolwiek. Tak samo wtedy to Indy pięćset było takim no, czymś osobnym, znaczy nawet bardziej jeszcze oderwanym niż, niż obecne sprinty oczywiście, bo to były zupełnie inne weekendy, a nie przejmowano się tym nawet do tego stopnia, że w jednym z sezonów praktycznie w ten sam weekend rozegrano Indianapolis pięćset i Grand Prix Holandii Formuły jeden w Mistrzostwach Świata, także, a oba wyścigi były punktowane. Ale no jednak Indy było rundą Mistrzostw Świata i tutaj no nie możemy chyba tak naginać tych statystyk, twierdzić, że Ascari ma dziewięć zwycięstw, a Ferrari ma czternaście z rzędu, bo wtedy wiecie co jeszcze? tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok i Alfa Romeo wygrywa wszystkie wyścigi w sezonie. Bo wygrali wszystkie poza Indy. Tak samo Ferrari właśnie w pięćdziesiątym drugim chociażby. Także tutaj bym się trzymał tego, że jednak Sebastian Vettel jest samodzielnym rekordzistą. Ascari ma siedem tych zwycięstw z rzędu. No a oczywiście Max Verstappen teraz ma szansę to poprawić. Podobnie jak Red Bull tutaj też śrubuje poprawienie tego rekordu McLarena jedenastu wygranych z osiemdziesiątego ósmego roku. Także historyczne niuanse, wybaczcie.
Wracając do teraźniejszości, właśnie ta strategia w Red Bullu i to, że Sergio Perez świetnie to odczytał na początku, zjechał po przejściówki, później był liderem tego wyścigu, Max bardzo szybko go doganiał. Później Checo tłumaczył, że Hubert, jego inżynier wyścigowy, mówił, że oszczędzaj opony, zarządzaj oponami, bo jeszcze deszcz będzie się nasilał. No i faktycznie było takie okrążenie jedno, na którym Max był o cztery sekundy szybszy od Sergio Pereza. Tam jeszcze Guan Yu Zhou chyba był po drodze wyprzedzany przez Verstappena, także rewelacyjne tempo. Słuchajcie, cztery sekundy na Zandvoort to jest sekunda na kilometrze, to jest kosmos. Okej, Checo coś tam pewnie oszczędzał, znaczy na pewno oszczędzał, no ale generalnie to tempo Maxa też było imponujące. I później decyzja Red Bulla, że ściągamy najpierw Verstappena, później Pereza, tak jak McLaren na Silverstone, kiedy Oscar Piastri jechał przed Lando Norrisem w wyścigu, ale najpierw ściągnięto Norrisa, bo obawiano się podcięcia przez rywala z tyłu. Tak samo było i tutaj. Podcięciem grozili Fernando Alonso, tam dalej był Pierre Gasly, Gasly chyba jeszcze jechał za Zhou, także no, to już troszkę bardziej naciągane. Alonso tutaj był głównym zagrożeniem. No i Red Bull twierdzi, że bronili się przed tym podcięciem, bo jeden dwa w wyścigu dla zespołu, tylko z odwróconą kolejnością, to jest lepiej niż na przykład jeden trzy albo jeden cztery, gdyby tam jeszcze ktoś podciął Maxa, na przykład właśnie Gasly. Ale moim zdaniem, znaczy to było niepotrzebne zagranie, tak, bo myślę, że Max tak czy inaczej by sobie w tym wyścigu poradził i tak by wygrał. Jeśli już to trzeba ściągać okrążenie wcześniej, tak naprawdę, wtedy, kiedy już było widać po czasach Albona i Piastriego, którzy zostali na slickach, nie zmienili na przejściówki, było widać, że to już jest ten moment, kiedy, kiedy trzeba się przesiadać. Alonso zmienił okrążenie przed Maxem, Perez okrążenie po Maxie, no to oczywiście wystarczyło jeszcze świetne okrążenie wyjazdowe Verstappena, żeby, żeby się zamienić miejscami. Jeszcze jedna kwestia, tym razem nie ze strony zespołu, ale samego Sergio Pereza. Wyobraźcie sobie, że Fernando Alonso na przykład jest w takiej sytuacji, jedzie, jego zespół Calgary Pistol wyjeżdża, a on dopiero wtedy zdziwiony się dopytuje, czy, czy Max nas podciął. On by to wiedział wcześniej. Trzy, dwa okrążenia wcześniej, że coś takiego się kroi. Myślę nad Carlos Sainz tutaj w Ferrari, znany z tego, że tam strategię bierze w swoje ręce. Swoją drogą świetny wyścig pojechał teraz na, na Zandvoort, bardzo skuteczny i wysoko powyżej możliwości Ferrari na tym torze i podczas tego weekendu, także też i brawa dla niego. Tutaj mieliby tę sytuację pod kontrolą od samego początku ze swojej strony. A Checo tak jakby no, czekał po prostu, stosował się do, do wskazówek inżyniera, że tam zwolnić tempo i tak dalej. No i później zdziwiony, że został podcięty. Tak jak mówię, no nie miało to żadnego znaczenia dla przebiegu wyścigu, jeżeli chodzi o zwycięstwo Maxa Verstappena, natomiast styl troszkę do życzenia pozostawia, troszkę może naciągane te tłumaczenia o obawie przed podcięciem, spokojnie to można było rozegrać normalnie. Zresztą pytanie, które postawiłem w poniedziałkowym magazynie <laughs> Viaplay, wyobraźcie sobie sytuację, w której Max jedzie pierwszy, Checo jedzie drugi, pomijam tempo, same pozycje, grozi podcięcie, no i co, jaki jest priorytet? Checo będzie miał priorytet pit stopu? No nie sądzę. Także Red Bull zagrał po prostu po swojemu, ale też mają do tego prawo, mają swojego lidera w tym, w tej rodzinie. W Red Bullu pojawiła się, oczywiście w F jeden, bo twarzą tej rodziny jest od dawna nowa, nowa postać Liam Lawson i jego debiut. Przechodzimy tak sobie płynnie z samej czołówki gdzieś tam w ogony stawki. Niekoniecznie ogony, bo Lawson pojechał bardzo mądrze ten wyścig, zresztą rzucony naprawdę na głęboką wodę, bo wskakuje w sobotę do samochodu na trening i kwalifikacje w deszczu na torze, który no, jest dość trudny, umówmy się, zwłaszcza właśnie w takich warunkach. Radzi sobie bez większych problemów. No tam w trzecim treningu była wycieczka, była przygoda, był piruet. W kwalifikacjach ostatnio, ale szczerze chyba nikt niczego więcej się nie spodziewał. Pierwsze okrążenia na slickach podczas tego wyścigowego weekendu robi, wyjeżdżając na pola startowe z garażu. Później od razu zaczyna padać on na tych slickach. Później te decyzje zmieniać, nie zmieniać. Podwójny pit stop zrobili wtedy w Alfa Tauri i Lawson zjeżdżając czekał, aż obsłużą Tsunoda i zablokował w ten sposób Kevina Magnussena na około dziesięć sekund, stąd kara dla Lawsona właśnie na poziomie tych dziesięciu sekund, ale poza tym wyścig bezbłędny, wyścig bardzo spokojny i mnóstwo doświadczeń przez niego zdobytych, nawet w walce przecież koło w koło, wyprzedzanie, ta walka z Charlesem Leclerciem, przetrwał naprawdę bardzo trudną próbę Lawson i się nie dziwię absolutnie, że Alfa Tauri teraz już twierdzi, że zostaje w zespole, dopóki Daniel Ricciardo nie odzyska sprawności w swojej kontuzjowanej dłoni, połamane kości śródręcza, no i oczywiście pauza obowiązkowa na Monce, na pewno go nie zobaczymy, później wolny weekend i Singapur, później Suzuka od razu, także tory, na których no, rekonwalescencję lepiej sobie robić w domowym zaciszu i na siłowni, na sali gimnastycznej, a nie akurat na tych dwóch torach, ale też wiemy, że głód rywalizacji u kierowców Formuły jeden jest niesamowity i Daniel będzie chciał wrócić tak szybko, jak to jest możliwe. Jest w rękach tych samych specjalistów, którzy składali Lance'a Strolla przed tym sezonem. Połamane nadgarstki, duży palec u stopy, także sporo tych kontuzji Kanadyjczyk miał, ale jak wiemy, wrócił i no, chciałem powiedzieć, że świetnie sobie radzi, ale radzi sobie, <laughs> zdobywa punkty. Teraz w Holandii, nawet nie wiem, czy w ogóle jechał w tym wyścigu, bo gdzieś tam się przewijał i startował jedenasty, przyjechał jedenasty, także bez większej historii. W przypadku Lawsona i Alfa Tauri jeszcze ciekawy przepis, jeśli chodzi o kierowców i zastępstwa, ale o tych różnych takich ciekawych przepisach, kwestiach regulaminowych to później powiem pod koniec. Na razie jeszcze te bieżące sprawy. Kwestie strategiczne w tym wyścigu. No nie popisało się kilka ekip, Mercedes, McLaren i Williams, czyli zespoły, które bardzo wysoko ukończyły kwalifikacje, miały duże nadzieje, duże szanse na to, żeby w wyścigu zdobyć solidne punkty, no ale w tym deszczu na samym początku kompletnie się wszyscy pogubili. Najlepszym zagraniem strategicznym, oczywiście wiemy już wszystko, więc łatwo jest tak sobie tutaj to stopniowanie układać, to byłby manewr na Markusa Winkelhocka z Grand Prix Europy na Nürburgringu w dwa tysiące siódmym roku, kiedy zjechał pod koniec okrążenia rozgrzewkowego, zwanego przez niektórych formującym, ale Mniejsza o to, rozgrzewkowego, zmienił opony na deszczówki i objął prowadzenie w tym wyścigu w swoim jedynym starcie w Formule jeden. Później warunki tak się pogorszyły, że no, weterani kibicowania pewnie pamiętają, tam siedem samochodów wylądowało w żwirze w pierwszym zakręcie. Lewisa Hamiltona tam traktorem wyciągano, w ten traktor prawie przyłożył jeden z kierowców Toro Rosso, także było sporo kontrowersji wtedy. I teraz to też byłaby chyba całkiem niezła decyzja. Druga w kolejności oczywiście zjazd na pierwszym okrążeniu, później zjazd na drugim, później przeczekanie, bo zjazd na trzecim, czwartym, po przejściówki, na czwartym dopiero zjechał George Russell. Później w nagrodę dostał twarde opony, jak już trzeba było zakładać sliki, także już wtedy ratowali, próbowali się ratować jakimiś absolutnie szalonymi pomysłami, a ostatecznie się skończyło przebiciem opony w tej walce bardzo fajnej, ostrej z Lando Norrisem w końcówce, także Mercedes słabo, tutaj Toto Wolffowi się nie dziwię, że takie ostre słowa różne padały, że to jest katastrofa strategiczna, bo tak było, można było przedzielić tę strategię, zwłaszcza że Lewis jako jedyny startował na pośredniej mieszance i w tych deszczowych warunkach miał naprawdę trudno i to mogło skłonić zespół do tego, żeby przynajmniej w jego przypadku założyć przejściówki szybko. No ale oni myśleli, że będzie padało minutę, dwie i, i to i będzie dalej sucho, w sensie przeschnie i deszcz zniknie. No i w ten sposób pogrzebali szansę. Lewis twierdzi, że nawet na drugie miejsce. No, o podium być może by się pewnie poocierali, skoro tam stanął Gasly, który startował z dwunastego pola, to szansa, sądzę, na to była. Albon przynajmniej uratował punkty, ósma pozycja. Bardzo długi ten przejazd na pierwszym komplecie, ponad czterdzieści okrążeń na, na tych pierwszych slikach. Piastri też mógł podobnie, ale zablokował koła, spłaszczył opony. Obie przednie tam w okolicach chyba trzynastego, piętnastego okrążenia jakoś tak musiał zjechać i ta strategia niestety dla niego wzięła w łeb, ale jakieś tam drobne punkciki też mu wpadły. No i to był wyścig, to były warunki, które pokazały, jak ważne jest szybkie reagowanie, jak ważna jest taka intuicja, czasami łut szczęścia, postawienie na jedną kartę, a nie jakby tu ślepa wiara w to, że ma, z naszych tutaj instrumentów wynika, że ma padać przez tam dwie czy trzy minuty, więc nie ma sensu zjeżdżać. No, nie zawsze te instrumenty mają rację, czasami warto zdać się na łut szczęścia i troszeczkę chociażby zaryzykować. Wspomniałem już o Carlosie Sainzu, on twierdzi, że to był szósty najszybszy samochód podczas tego weekendu, samochód Ferrari, i tak patrząc w sumie na przebieg weekendu i, i wyścigu, no nie sposób się nie zgodzić, gdyby tylko rywale, znaczy to było bardziej widoczne, gdyby rywale byli w stanie to wszystko poskładać, na przykład w Astonie, gdyby mieli dwóch kierowców na poziomie Alonso albo takim troszeczkę bardziej zbliżonym, gdyby w Alpine nie było tych kłopotów z balansem w kwalifikacjach, bo tam Ocon w ogóle w Q jeden odpadł chyba po raz pierwszy w tym sezonie, także tutaj Carlos w ten weekend akurat świetnie wykorzystał wszystkie nadarzające się okazje. Piąta lokata w końcówce, no jeszcze miał Perez szczęście, że Carlos nie miał opon w dobrym stanie na restart, na te ostatnie tam kilka okrążeń. Wszystkie przejściówki były tam zużyte, zniszczone, musieli coś tam pokombinować i założyć. A, tocz się Carlos do mety.
Stąd też tam Lewis i Lando byli bardzo blisko i próbowali atakować. No, udało się uzyskać naprawdę solidną zdobycz punktową. Oczywiście nie podzielam tutaj radości, optymizmu Freda Vasseura, który wskazuje, że no jest świetnie, bo zdobyliśmy więcej punktów niż McLaren i Mercedes. No, Ferrari zdobyło dziesięć, McLaren i Mercedes po osiem, także tutaj jakby taka skromna różnica, a Aston dziewiętnaście, odskoczyli tam chyba na czternaście czy piętnaście punktów przed Ferrari w klasyfikacji konstruktorów, także mało powodów do optymizmu przed domowym wyścigiem na słynnej Monzy. O Alpine już wspomniałem, podium Gasly'ego oczywiście duże brawa, czwarte w karierze, bardzo rozsądna jazda. Był na miejscu, żeby wykorzystać wszystkie problemy Sergio Pereza, bo mówiliśmy już o strategii oczywiście, ale warto powiedzieć, że to w sumie Perez sam ostatecznie swoje szanse też pogrzebał i jakby udowodnił i pokazał, że czasami nie warto na niego stawiać, jeżeli chodzi o preferencje strategiczne. Najpierw wypadł w pierwszym zakręcie, spadł za Alonso, później ta kara jeszcze przy zjeździe dalej serwisowej, gdzie to z kolei spowodowało utratę podium na rzecz właśnie Piera Gasly'ego. W Alpine taki okres, gdzie sukcesy rzeczywiście się przydają, bo tam te wszystkie zmiany, roszady, znowu tam poodchodzili ludzie, zostali wyrzuceni de facto niektórzy, co może jednak być problematyczne, jeżeli chodzi o budowę tej potęgi, którą ekipa Alpine chciałaby być, bo wiecie, zawsze jest taki problem, jak rządzi gdzieś tam zarząd, podejmuje decyzję, nie mając wyczucia wyścigowego, nie wiedząc, nie zdając sobie sprawy z tego, ile czasu rzeczywiście jest potrzebne na to, żeby zbudować zespół. Szybko mogą tacy ludzie wpadać w niecierpliwość, jak w Toyocie na przykład kiedyś, pamiętacie, mnóstwo pieniędzy władowali, a złe decyzje personalne sprawiły, że nie byli w stanie tego potencjału wykorzystać. No i tutaj w Alpine, jeżeli sobie popatrzymy, jakie klasowe postacie odchodziły z tego zespołu w ostatnich latach, kogo stracili, kierowców Fernando Alonso czy Oscar Piastri, doradca Alain Prost, który miał dosyć, powiedział wprost, że Laurent Rossi jest arogantem, bucem, który próbuje przykryć swoją niekompetencję właśnie takim momentami chamskim zachowaniem wobec ludzi. To nie jest, <laughs> to nie jest piękna laurka, zwłaszcza w ustach człowieka, który jako szef zespołu też przecież zaliczył spektakularną porażkę ze swoją ekipą. Nie był w stanie w ogóle wykorzystać swojego doświadczenia, zaplecza współpracy z francuskimi firmami i jego, jego próba okazała się klęską. Także też chyba Prost dobrze wie, co mówi. No, Marcin Budkowski chociażby, wielu innych, wielu innych inżynierów, osoby, o których na co dzień się nie mówi, nie mieli się odbudowywać, ściągać ludzi, ściągać ten cały szkielet po tych latach zaniedbań za czasów Jenny Capital i Gerarda Lopeza. No ale jakoś to wszystko idzie w drugą stronę. Ale podium nikt im nie odbierze. Mało znane przepisy. Wspomniałem o Alfa Tauri i o Lawsonie. Czwarty kierowca w tym sezonie. Więcej punktów niż, więcej kierowców niż punktów mają w Alfa Tauri na razie.
I to jest maksimum regulaminowe. Jest taki zapis, że zespół może skorzystać z maksymalnie czterech kierowców. Oczywiście nie uwzględniamy tych piątkowych zawodników, o tym jeszcze za moment. Kiedyś to wyglądało trochę inaczej. Było, nawet taki był podział, że w jednym samochodzie dwaj kierowcy maksymalnie, w drugim samochodzie cztery kierowcy, ale jakoś to teraz zostało ogólnie uproszczone. No, chodzi o to, żeby jakoś to ustabilizować, żeby nie było jakichś dużych roszad, nie było takiego handlu fotelami, sprzedawania ich paydriverom, jak to dawniej bywało. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta końcówkę sezonu dziewięć cztery na przykład, gdzie była ogromna karuzela w samej końcówce sezonu, pojawiali się nowi kierowcy startujący w Japonii, chociażby jak Mika Salo, o którym jeszcze dzisiaj będziemy mówić przy okazji kącika modelarskiego. Wtedy właśnie debiutował w barwach Lotusa i wielu takich innych kierowców wtedy też się pojawiało, istna karuzela. No, teraz już tego nie ma, jest większy spokój, tylko też pamiętajmy o tym, że od każdej, od każdego przepisu są możliwe wyjątki, tak zwana siła wyższa, gdyby ekipa Alfa Tauri powołała się na argument siły wyższej, musząc zastąpić Lawsona, na przykład w przypadku odpukać jakichś kolejnych kontuzji, no to oczywiście nie byłoby z tym najmniejszego problemu. No ale jest taki przepis po prostu i, i tyle. Sam Lawson, podkreślam, bardzo dobra robota. No zobaczymy, jak się sprawdzi na Monce. Od strony samego toru pewnie troszkę prostsze wyzwanie, ale oczywiście osiągi samochodu tutaj utrudniają zabłyśnięcie. Ci debiutanci, o których wspomniałem, o tym też już od jakiegoś czasu mówimy, bo to jest ten okres sezonu, w którym trzeba tych debiutantów, mówiąc brzydko, poupychać. I teraz tak, dwa, dwa, dwa treningi trzeba oddać. Każdy kierowca etatowy, wyścigowy musi oddać po jednej sesji zawodnikowi, który ma nie więcej niż dwa starty w wyścigach. To też jest ważne z punktu widzenia Lawsona, bo on po Monzy, gdyby jeszcze pojechał w Singapurze, a na to się powiedzmy zanosi, to straci ten status kierowcy młodego, czyli nie będzie już mógł pojechać piątkowych treningów w Red Bullu na przykład, zastępując Pereza i Verstappena. W Alfa Tauri tego nie potrzebują, bo już Franz Tost zdradził, że Isack Hadjar pojedzie w Abu Zabi, a z początku sezonu liczy się trening Nicka de Vriesa jako ten trening debiutanta. Były też pytania, pojawiły się pytania, czy ta trzecia sesja treningowa teraz Lawsona też się nie liczy jako trening dla młodzieńca, ale nie liczy się po pierwsze dlatego, że to muszą być piątkowe sesje, też pierwsza albo druga. Też jest taki zapis. To nie musi być F P jeden, może być także F P dwa oddana, tutaj nie ma problemu, więc jakby teoretycznie można w ciągu jednego weekendu to zrobić, oddając samochód, samochód dwóm debiutantom albo na zmianę jednemu. Jedzie F P jeden samochodem, nie wiem, Sainza, F P dwa samochodem Leclerca na przykład. To też jest może, nie wiem, czy pamiętacie, w, jeszcze za czasów Force India był taki trening, w którym w ogóle podzielili samochód, w sensie w trakcie treningu była tam przesiadka pomiędzy kierowcą właśnie rezerwowym a etatowym, także wszystko jest możliwe, chociaż wtedy to było jeszcze za czasów tych półtora godzinnych treningów i było jakby więcej czasu, żeby taką przekładkę zrobić. Teraz to się nie liczyło u Lawsona, po pierwsze, bo to musi być piątek, a po drugie technicznie to był samochód De Vriesa, czyli samochód, który już jechał jako debiutant, więc tutaj Tsunoda musi po prostu ustąpić miejsca i wtedy to będzie zaliczone. Kolejny taki drobiazg regulaminowy w czasie tego weekendu istotny i rzeczywiście to widzieliśmy w samym wyścigu, czyli ten przepis o tym, że jeżeli mamy start albo wznowienie rywalizacji za samochodem bezpieczeństwa z powodów pogodowych, jeżeli pada, to obowiązkowo wszyscy kierowcy muszą założyć opony deszczowe. To jest bardzo stary przepis. Już naście lat temu kierowcy Ferrari na przykład padli ofiarą tego, tego przepisu, nie wiedząc do końca, że tak było na, na monitorze live timingu, że trzeba założyć deszczówki, nie założyli, zdarza się. Teraz, i teraz było tak, że ze względu na konfigurację alei serwisowej na Zandvoort, w sytuacji, w której warunki na to pozwalają, nie ma stojącej wody na torze, nie ma kałuż, dyrektor wyścigu może podjąć decyzję o tym, że obowiązkowo zakładamy, ale przejściówki, a nie deszczówki. Chodzi o to, żeby uniknąć sytuacji jak sprint na Spa, gdzie mieliśmy po pierwszym, sobie przed startem tak naprawdę, kiedy samochód bezpieczeństwa zjechał z toru, od razu połowa stawki do alei serwisowej po opony, za chwilę druga połowa stawki, ogromny chaos, harmider i problemy. Tego chcieli uniknąć i dlatego bardzo mądra decyzja, rozsądna, żeby zrobić tu wyjątek i puścić stawkę na przejściówkach, jeśli nie ma problemów z samymi warunkami. Tak właśnie też było. Zresztą na Zandvoort ma być wydłużona aleja serwisowa o sześć bodajże garaży, czyli trzy stanowiska. No, jeżeli ma mieć poszerzenie stawki, a wyścig ma dalej być w kalendarzu po to, żeby Max mógł pobić rekord, nie wiem, zwycięstw w domowym wyścigu, Lewis Hamilton osiem na Silverstone, także tu jeszcze troszkę jest do zrobienia, jeszcze pięć edycji, żeby wyrównać. Jeśli oczywiście by wygrywał za każdym razem, może jednak coś się zmieni, będzie, będzie trochę więcej walki, mam nadzieję. W każdym razie na wypadek poszerzenia stawki o kolejne zespoły, tor będzie na to ewentualnie przygotowany. No dobra, to teraz Mika, Salo i Sokoli Garaż. Przy poprzednim naszym spotkaniu oglądaliście Arrowsa Josa Verstappena z Monako z treningów, który miał takie skrzydło na nosie. Wspomniałem wtedy o tych skrzydełkach X-Wing, które stosował zespół Tyrrell w dziewięćdziesiątym siódmym roku. To jest model zero dwadzieścia pięć napędzany silnikiem Forda i tutaj po bokach kokpitu mamy takie wyraźne skrzydełka. To była oczywiście próba nadrobienia niedostatków, jeżeli chodzi o efektywność, o wydajność całego nadwozia, całego samochodu, o, o jego aerodynamikę. Tyrrell wtedy, no, niegdyś zasłużony zespół, w jego barwach Jackie Stewart zdobywał swoje mistrzowskie tytuły. Zanim Tyrrell został konstruktorem, to wystawiał samochody Matra i wtedy też Jackie Stewart został mistrzem świata po raz pierwszy w sześćdziesiątym dziewiątym roku, no ale później już bywało coraz gorzej, wygrywali jeszcze oczywiście w barwach tego zespołu chociażby Jody Scheckter, sześciokołowcem między innymi, też go gdzieś tam mam w gablotce, także też go pewnie sobie obejrzymy. I to był taki ostatni wielki pomysł Tyrrella, czyli te skrzydełka po bokach kokpitu, używane w dziewięćdziesiątym siódmym roku tylko na niektórych torach, tych wymagających dużego docisku. To jest akurat model z Grand Prix San Marino, poza tym także oczywiście Monaco, Węgry, Argentyna jeszcze, która wtedy była w kalendarzu. W tych wyścigach ten Tyrrell startował właśnie w takiej konfiguracji. I co ciekawe, te skrzydełka tutaj konstrukcyjnie to były w ogóle wykorzystywane do, do ich budowy były stare części, stare fragmenty przednich skrzydeł na przykład. Po prostu był taki recykling, bo zespół już wtedy szorował po dnie, także finansowo trzeba było sobie jakoś radzić i w ten sposób tutaj budowali te dodatkowe elementy. Tutaj widzimy ciemnopomarańczowy kolor na tych skrzydełkach. To był taki wyróżnik, że to jest samochód akurat Miki Salo, drugi samochód Jos Verstappen i tam były żółte te skrzydełka. W dziewięćdziesiątym ósmym roku Tyrrell już zaprojektował samochód z uwzględnieniem właśnie tego rozwiązania. To nie był taki dodatek, tylko tak bardziej wkomponowane w całą konstrukcję samochodu. dziewięćdziesiąty ósmy to był jeszcze rok, w którym zwężono samochody o dwadzieścia centymetrów, wprowadzono opony rowkowane, a nie takie gładziutkie sliki jak tutaj. I wtedy no, było potrzebne dużo więcej docisku. I Tyrrell wtedy w to wszedł, także Ferrari, Sauber, Prost, Jordan eksperymentowały z takimi skrzydełkami, ale niezbyt długo, bo już pod koniec kwietnia F I A stwierdziła, że hola hola, to jest niebezpieczne. Takie skrzydełko tam się oderwało podczas pit stopu jednego z Sauberów, to może gdzieś tam odpaść, komuś zrobić krzywdę i ostatecznie te skrzydełka zostały zakazane. Możemy sobie jeszcze porównać, tutaj mam drugi egzemplarz Tyrrella zero dwadzieścia pięć, także Mika Salo, tylko że Kanada dziewięć siedem. I tutaj to oznaczenie kolorowe samochodu kierowcy też jest widoczne, bo na tych skrzydełkach przy nosie umieszczono ten kolorek, ten ciemnopomarańczowy, jasno-czerwony, nie żółty, bo żółty to był Jos Verstappen. Dwaj kierowcy, dwa, dwie postacie znane oczywiście we współczesnym świecie Formuły jeden, Jos w roli ojca, a Mika Salo pojawia się oczywiście jako sędzia, ten doradca do panelu sędziowskiego. Mika Salo w tym sezonie dziewięć siedem właśnie wersją ze skrzydełkami tymi dodatkowymi zdobył ostatnie punkty w historii zespołu Tyrrell za piąte miejsce, dwa punkty wtedy dawano, piąte miejsce w Grand Prix Monaco, deszczowy wyścig, co ciekawe ostatni, tak, ostatni przypadek, kiedy kierowca przejechał cały wyścig bez pit stop. Oczywiście tam powiedzmy Belgię dwadzieścia jeden pomijam, bo to nie był wyścig tak naprawdę, różne tego typu anomalie pomijam. Chodzi o wyścig na normalnym w miarę dystansie i wtedy właśnie Salo tą sprytną strategią te dwa punkciki ostatnie w karierze Tyrrella zdobył. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Tyrrell już występował jako British American Racing, też z bardzo ciekawym projektem graficznym, jeśli chodzi o ten pierwszy sezon, też zobaczycie. A później z British American Racing zrobiła się Honda, z Hondy Brawn G P, z Brawn G P Mercedes. Także tutaj korzenie zespołu, w którym Lewis Hamilton zdobył mistrzowskie tytuły, możemy wyśledzić aż do Tyrrella, nawet daleko dawniej niż ta konstrukcja z dziewięćdziesiątego siódmego roku, rzecz jasna.
No dobrze, to w takim razie wybiegnijmy nieco w przyszłość do najbliższego weekendu. Monza, absolutna legenda wyścigowa. Tylko raz od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku wyścig Grand Prix Włoch nie odbył się na tym torze. Przebudowa była w osiemdziesiątym roku i wtedy Imola pojawiła się w kalendarzu właśnie jako Grand Prix Włoch. Jeden, jedyny raz, także ogromne tradycje. Czterokrotnie na dłuższej, innej wersji rozgrywano razem z częścią owalną, czyli dziesięć kilometrów łącznie ten tor miał. Część drogowa i owalna, jedno okrążenie łącznie, to była połowa lat pięćdziesiątych i początek lat sześćdziesiątych, kiedy właśnie taką konfigurację zastosowano. Później dochodziły szykany oczywiście. Charakter toru jednak pozostał absolutnie największe prędkości, świetna też atmosfera dookoła, włoscy kibice, no nawet jeżeli coś nie idzie ekipie Ferrari, a umówmy się, nie idzie od lat i tifosi muszą być naprawdę bardzo odporni psychicznie, żeby trwać w tej miłości do, do Scuderii, ale oni spokojnie trwają, te czerwone flagi, inwazja na prostą pod podium, naprawdę świetnie się to wszystko przeżywa w tym całym parku dookoła, też bardzo malowniczym, dużo różnych tam przyśpiewek, jakichś tam konstrukcji kibicowskich, jakieś tam katarynki, urządzenia grające, flagi, transparenty, banery. Absolutnie cała, cała okolica tętni po prostu tym wyścigowym weekendem, także tu nawet jakieś małe podium dla ekipy Ferrari to było naprawdę fantastyczne i świetnie przyjęte przez tifosi, także no, wypada trzymać kciuki, ale patrzmy realistycznie, patrzymy raczej na śrubowanie kolejnych rekordów przez Maxa Verstappena i oczywiście czekamy na kolejne spotkanie. Zanim Monza, to ja się jeszcze wybiorę, taki mam plan na polską edycję Formuły Student w Słomczynie pod, pod Warszawą, pod Grójcem i przy okazji naszego następnego spotkania opowiem Wam, co tam się też działo. F jeden w szkołach, F jeden in Schools, to jest kolejna inicjatywa, w której Polska, polski zespół Photon Racing z Grójca bierze udział. Finały w Singapurze i tu mam nadzieję, że też troszkę jeszcze szczegółów przed tymi finałami Wam zdradzę, ale oczywiście też trzymamy się samej Formuły jeden, Grand Prix Włoch, Monza, tuż, tuż najbliższy weekend, streamy Viaplay. Zapraszam serdecznie w imieniu swoim oraz całej ekipy. Do usłyszenia, do zobaczenia i bardzo Wam dziękuję za kolejne, może troszkę przydługie, ale jednak spotkanie. Dzięki, hej!